Hey, Hrithik got the dope.
Znowu bomba, lubię leczyć se obok ziom i kolejny ziom. Reszta na misyjce, dawaj do nich dzwoń. Zabiegani, bo za dużo kasy, żeby w miejscu stali. Telegram tu na kurwia, tu nocami. Jak ci schodzi bomba, no to może kurwa kontra. Nie będę jak ta pizda, która gdyba gdzieś tam po kątach.
No. Nie.
Nie będę zbyt dużo gadał, no bo ściany mają uszy. Ej, słyszysz? Ktoś się dusi. Płonie top, dawaj joint, hende ho, nie C B D.
Nie, nie.
T H C, jebać biedę, a ty wciągasz kredę. Kali kurz, O G buch, zwala z nóg, a ja piję znów. Nic się nie zmieniło od dawna, od zawsze jest ta sama plansza. Bagnie, każdy z nas już był, czas pokaże, kogo zmieni pył. Coś w tym jest, coś w tym jest, coś, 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 coś w tym jest. Bagnie, każdy z nas już był, czas pokaże, kogo zmieni pył. Coś w tym jest, coś w tym jest, coś, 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 coś w tym jest.
Hey, Hrithik got the dope.
Płonie top, dawaj joint, hende ho, nie C B D.
Nie, nie.
T H C, jebać biedę, a ty wciągasz kredę. Kali kurz, O G buch, zwala z nóg, a ja piję znów. Nic się nie zmieniło od dawna, od zawsze jest ta sama plansza. Nic nie robisz, nie wychodzi z kąta.
Nie.
Mamusia kazała stać, no bo dostaje pierdolca. Niech ci jeszcze wytrzepie nogawkę za zbycie, znaczy niech ci podwyższy tą stawkę. My na boisku, ty jak ciota grzejesz ławkę. Na policji byś napisał na piątkę rozprawkę.
Wypierdalaj.
Twoja mama mnie tu widzi, no i wyciąga pomadkę. Chciałaby się ze mną zabrać na przejażdżkę.
Hey, Hrithik got the dope.
Podaj mi browara, będzie kurwa zajebiście. Teraz sobie tutaj powiem, że to wszystko rzucę w pizdę.
Pizdę.
Będę palił, będę grał, no i będę robił to, co chciał. Nie zabronisz mi, więc wypierdalaj. Mało mówię, no bo więcej robię. Masz wyjebać mało wartościowych ludzi, no bo po co czekać i się kurwa tu łudzić. Trzymać się będę tylko swoich ludzi, tylko swoich ludzi, ej, ej. Tylko swoich ludzi, weź.
Hey, Hrithik got the dope.
Płonie top, dawaj joint, hende ho, nie C B D. T H C, jebać biedę, a ty wciągasz kredę. Kali kurz, O G buch, zwala z nóg, a ja piję znów. Nic się nie zmieniło od dawna, od zawsze jest ta sama plansza. Bagnie, każdy z nas już był, czas pokaże, kogo zmieni pył. Coś w tym jest, coś w tym jest, coś, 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 coś w tym jest. Bagnie, każdy z nas już był, czas pokaże, kogo zmieni pył. Coś w tym jest, coś w tym jest, coś, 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 coś w tym jest.
Hey, Hrithik got the dope.
Płonie top, dawaj joint, hende ho, nie C B D.
Nie, nie.
T H C, jebać biedę, a ty wciągasz kredę. Kali kurz, O G buch, zwala z nóg, a ja piję znów. Nic się nie zmieniło od dawna, od zawsze jest ta sama plansza.